Mieliśmy The Sims jeden, jego następcę Sims dwa, było także Sims trzy. Ale czy jesteście gotowi na The Sims cztery? Teraz z nowym pakietem rozgrywki. Kiedy rozstawaliśmy się z rodziną Pies, e, odkryliśmy, że wszyscy nie żyją. Zwykły szop, półka, szabas. Wszyscy martwi. Nie żyje także Pumba, mimo że nie był już w tym domu, mieszkał u Bogdana, swojego męża. O, pora płakać w łóżku. Już po? Pora na komputer. W każdym razie bardzo ciężko to znodzi. Albo płacze, albo musi się, potrzebuje jakiejś dystrakcji od swojego przytłaczającego smutku. Wszystko jej przypomina. O nie, przypomina mi, to był ulubiony program Pumby. Przygody sprzątaczki w zamku. I to, co robimy teraz, to kochani, potrzebujemy zebrać solidny majątek. Sprzedajemy wszystko w diabły. Rodzina postanowiła się wyprowadzić. A, i nie będziemy w następnym mieszkaniu nie będziemy prać. Nie będzie pralki, nie będzie niczego. Rozbieramy ten dom do zera. What? Czemu jesteśmy pod ziemią? Kiedy myśmy się przenieśli pod ziemię? Jesteśmy bogaci, kochani. dwadzieścia siedem tysięcy, jeszcze nawet nie sprzedaliśmy ekwipunku. Pięterko zostało. Co? Jak to pięterko zostało? Czekaj, czy to możliwe? Nie może tak być, prawda? <laughs> Nie mogę sobie wybaczyć, ale potrzebujemy pieniędzy. Nie martw się, mamo. Tak, potrzebujemy pieniędzy, żeby zacząć nowe życie. Masz całkowitą rację. Nowy rok, nowy ja. Uśmiechnij się, słonko. Gdzie chcesz pojechać? Do jakiej dzielnicy chcesz pojechać? Gdzie? Gdzieś, gdzie, gdzie będziemy znowu mogli tańczyć i śmiać się. Zjedzmy burger. Pamiętasz Bułkę? Jak tańczyła, jak biegała, jak cieszyła się z życia? Kocham pieski. O, to może pojedziemy do dzielnicy wilkołaków. To może nam coś, nie wiem czemu miałoby to nam pomóc, ale to brzmi jak prawdziwa sztuka. Taki stream. Jesteśmy już meta. Poszliśmy w meta. Przenieść rodzinę. Witajcie w dzielnicy wilkołaków. Proszę bardzo. Jakaś biblioteka, jakaś knajpa, chatynka. Może to jest to, gdzie zamieszkają. Czemu nie? Są dwa łóżka. Niech będzie wyposażone. Okej. Więc to jest to, gdzie mieszkamy. No i ładnie ułożony.
Nie żałuję. <laughs> Ja, ja bym tak nie umiał. Ten dodatek jest fajny dla Simsów z małym budżetem. No właśnie, no tutaj wszystko wygląda jak po prostu życie jak... W sensie mamy akurat bardzo ładne, ale tak po trailerach widziałem, to to jest jakby ten wilkołacza okolica to jest chlew, nie? W sensie chlew, w sensie, że jest tak grunge'owo tutaj, nie? Że wszyscy chodzą w obdartych spodniach, ta dzisiejsza młodzież. Weźmy od razu się przejdźmy, poznajmy coś tam sąsiadów, a nie książki czyta. Albo dobra, zatroszczmy się o wasze podstawowe potrzeby, coś tam. O, ty nie musisz, bo właśnie, bo to by było za proste. E, postanowiłem, że y, musi rzucić pracę. Jak zrobić, żeby rzuciła pracę? Dlatego, że przeprowadza się i to nie jest tak, że można sobie wykonywać tę robotę, gdzie się chce. Sorry.
Beru, Watanabe, Nosa.
Praca. Porzuć pracę. Żałobie po zwierzaku. To co, to już o bracie zapomniałaś? Widzicie, od razu pomogło. Yy, jak się wchodziło do tego? Musimy sobie urny postawić na tym. Naszych zwierzątek. A kto to przyszedł? Seniorka, szybko, zanim umrze, chodźcie. Okej, wszyscy wbijać. Wbijać, całe osiedle wbijać tutaj. Słuchajcie, od razu się poznaje innych ludzi.
Anjamish? Oh, <laughs>
Przestań płakać, masz gości! Chodź, Simba, poznaj tych ludzi, co? Poznaj się, potrzebujesz, potrzebujesz nowej ojcowskiej yy, osoby. What?
Ah.
What? Czy to znaczy, że on jest jakiś wilkołaczy? Ten koleś to jest nasz gate.
Oh, kiss a noise.
Simba jest teraz dziki.
Ah, Istoba.
Młody dorosły. Stracił, stracił wujka, który był dla niego modelem w życiu.
May boof.
Będę, mój wujek miał taki super szybki samochód i zarabiał kupę hajsu.
Yakalau Dunba, Rooney Payon, Khalifa Biffin, oh, Shirka Avery,
I ja też taki będę. O, super. Żałuję, że nie żadnałam twojego wujka. Brzmi jak całkiem czadowy gość. Chciałabym być żoną tego mężczyzny.
Arfa Boshi. Twibs.
Słuchaj, ja mogę nagrać na płytę ci taką składankę utworów, pokazać, że też jestem cool.
Ah. Felix Boy. Jabby Gobi.
Gdzie idziesz?
Boshi Tumboy.
Nie, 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 nie ma spania, nie ma spania. Będziesz wilkołaczył. Poproś o radę, poproś o radę. Słuchaj, możesz mi pomóc?
Soda,
Nie jestem wilkołakiem. Możemy coś z tym zrobić?
Mimlet,
Dinica. Shupaza Esino.
Coś tam, mikroskopy.
Isha.
O nie, poszedł. Nie jest zainteresowany.
Unga.
Poproś o ugryzienie wilkołaka. There we go. To jest nasza wrota. Simba, będziesz wolny w końcu.
Quexenol,
Simba pies, wilkołakiem. Go, do it. Do it.
Yes, Miserable Alpha.
Please, mogę prosić? Słuchaj.
Brinoble.
Co? Seryjnie chcesz?
<laughs> Yeah.
No, słuchaj, jak chcesz, ładny chłopak jesteś. Co? Nie zna filmu na tyle dobrze. Okej.
Spróbuj się zaprzyjaźnić. Okej, musimy to zrobić. Zapytaj o zawód. Jak tam, pracujesz jako wilkołak? Czy da się na tym zarobić pieniądze? Będzie Simba wilk. Nie! Nie! Wracaj! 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 Simba, idź do spania. Idź do spania. Dobrze, możesz spać. Możesz spać gdzie chcesz. Wyśpij się i potem robimy cię na wilkołak. What?
Shirabanina.
Szabas wrócił!
Gibarabenu.
Szabas nawiedza to miejsce. Wlazł do domu.
Ooh.
Śmierdzi, ale to nie kot śmierdzi, po prostu też jest zielony.
Nabi Yermish.
A to ty śmierdzisz. Ale to co, z kotem nie możesz porozmawiać? Kot nie będzie osądzał. Jestem smutnym kotkiem, nie żyję. Jestem martwym, smutnym kotkiem.
Uh.
O, jaki piękny.
In a prep sooner.
Jesteś...
Huh?
Co on jest traktowany jako inna postać? Czy Szabas nic nie pamięta? Czemu Simba nic nie pamięta? Baw się z trupem wskaźnikiem laserowym. Czemu nie?
Shippy shippy.
O mój Boże. Jeśli tak wyglądają zaświaty,
Difficuloo.
to ja nie chcę umierać, bo ja już mam to samo i tak, i tak. No słuchajcie, no wilkołaka będziemy robić ze Simby. Za trzydzieści pięć minut będzie po żałobie, już będzie droga wolna. Odliczamy, zaraz będzie koniec żałoby. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. We're okay now. Wygłupy laserem, rozbawiony, pum, przeszło. Jak ręką odjął. Ale to jest przedziwne, że teraz po prostu te trupy tutaj chodzą. To jest normalne. Okej. Kurde, to musimy... Słuchajcie, czy da się komuś oddać urnę? Dlatego, że mamy taki problem, że Bogdan jest w posiadaniu zwłok yy, Pumby, jako jego mąż. Czy możemy sprawić, że Bogdan odda zwłoki rodzinie Pies? Żebyśmy mogli mieć ducha Pumby tutaj? Nie sądziłem, że trafię na handel. Nie handel! Oddać zwłoki. Bo ja myślę, że Bogdan nawet nie chce tych zwłok Pumby. Odwiedź Bogdana, włóż do ekwipunku, wróć do domu. O! Excellent. Dziękuję, Bitch You Good Day. Chodźcie, kochani, idziemy na chwilę do Bogdana. Dosłownie tylko zwłoki odebrać. Okej. Tutaj jest. Pumba. Dawać go. Gdzie do wyposażenia? Tu? O. <laughs> Mamy go! Mamy Pumbalińskiego. Chodu. <laughs> Ręce. Mamy, mamy, mamy tego, mamy trupa, jedziemy. Go, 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 go. Go, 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 go.
<laughs> Drzwi nie zapukali nic. No ile można iść? Ile można uciekać? Simka umiera? Co? O, słuchajcie, kolejny kot umarł. Bogdana. Ale tak, tam, no, tam umiera kolejny.
Oh no.
Tam kolejne zwierzęta umierają. W środku. <laughs> To jest najsmutniejszy stream sponsorowany w historii streamów sponsorowanych. Gdzie te wilkołaki? Puranna. Bez obaw, będą zaraz. Pumba! Wujku, powiedz mi, błagam. Jak, co, co robić? Czy być wilkołakiem, czy nie być wilkołakiem? E, obczajcie, jaki las. Jaki klimat. To jest strasznie szkoda, że Pumba nie żyje, bo jemu by się najbardziej podobało takie życie. Yo, yo, dokąd to? Czemu on, czemu on mi cały czas ucieka? Gdzie ty idziesz? E? E? Słuchajcie, tam jest jakaś wilkołacza baza. Wilkołaczy bunkier. Patrzcie, da się kamerę ustawić jak trzeba. Kurde, czemu on jeszcze się z nami nie koleguje? Nie idź nigdzie. Zostaw ich. Idź z nim. Narzekaj na młodzież, cokolwiek. Just don't let him go. Potrzebujemy go. Potrzebujemy się zwilkołaczyć przez tego pana. Simba jest miłośnikiem muzyki. Nie idź do spania! Simba, czemu ty nie chcesz wstać? Chłopie. No. Czy któryś z was jest wilkołakiem? O, on jest! On jest! Ma efekt furii, cokolwiek to znaczy. Cześć! Jesteś, słyszałem, że jesteś wilkołakiem. Chcę się z tobą zaprzyjaźnić, żebyś mnie ugryzł. Pochwalę cię szczerze. Rozmawiaj o najlepszej przynęcie. Słuchaj, łowiłeś kiedyś na czołgi? Łowiłeś kiedyś na zabawkowe czołgi? Ja złowiłem syrenkę na czołgi, bo za mundurem panny sznurem, słuchaj. <laughs> Jak to mówią.
Shuna.
Uff, przyjazny prezent. Pstrąga. A, pstrąg dla ciebie. Wilki uwielbiają, na surowo se zjesz.
Oberoi.
O mój Boże, czy to pstrąg? Nie podoba mu się.
Oh.
Nie podoba mu się. Nie podoba mu się.
Quisap.
Kurwa, najlepszy pstrąg. Simba, wracamy do domu. Mission, mission uh, failed. Absolute failure.
Boyo Shuna.
Proszę, pierwszy wieczór na nowej dzielni. Nasz Simba robi furory. Ja uważam, że Wolfgang to po prostu buc, nie ma co się przejmować. Znajdziemy jakiegoś miłego wilkołaka. No na stówę. Na stówę są ci ludzie wszędzie. Uwielbiam te ciche sceny.
<laughs> O, o, co to? Pies. Pies? Pies. Czekajcie, da się chyba zrobić, żeby było więcej. Yy. O! Proszę bardzo. <laughs> To jest jak jakiś film arthouse'owy. O siuraniu. Och, Simba. Ej, czy to jest wszystko połączone? Czy to jest dosłownie nasz dom? Czy myśmy przeszli tutaj na piechotę? Ja nie wiedziałem, że to w Simsach tak działa. Jak mieszka się w tym mieście, to tak. Ale super. Czyli to jest wszystko połączone w jedną wielką tą. Pełnia każdego dnia. Zastosuj. Wraca, idzie do domu, przychodzi do nas. Mufasa, ty już nie musisz spać. Okej, coś tu jest nie tak. Czemu on czyta książkę? To nie jest Pumba, jakiego ja znam. O, wiem, co Pumba by zrobił. By zjadł ten kawałek tortu. Ciekawe, czy może jeszcze jeść.
Waksa.
Hej, Pumba. Co tam, bracie? Zapytaj o stada wil... Co?
Kinkubu Koiba?
Pumba, czy ty wiesz coś o stadach wilkołaków?
Oh, Yib.
Dlaczego miałbyś? Pomyśl tylko, Mufasa, dwie konkurujące ze sobą watachy, które wiodą całkowicie odmienny styl życia. Stłoczone razem w jednym miasteczku i mówimy tu o samych wilkołakach. Zapamiętaj moje słowa. Moonwood Mill przypomina tykającą bombę. Ani by mi się śniło mieszkać w takim miejscu, nawet gdyby ktoś zapłacił mi fortunę. Okej, Pumba chyba nie jest zadowolony z naszych decyzji życiowych.
Kitsune. Dipse Polhaven. Watanabe Station.
Pumba by <laughs> nigdy tak nie powiedział.
Domiba Yen.
Słuchaj, zwiadowca. Coś jest nie tak. Ja myślę, że to jest jakiś impostor. Myśmy musieli zabrać jakieś nie te zwłoki, albo wymieszały się z jakimś starym... Czemu Pumba nam zajmuje łóżko? Nie zjadł zepsutego tortu. To jeden. Po drugie, czytał książkę. Po trzecie, mu, wypowiadał się w bardzo elokwentny sposób. To nie jest on. Tam był, prawdopodobnie Bogdan mieszka na terenie starego jakiegoś indyjskiego cmentarza czy coś. I jakby i prochy się wymieszały. I teraz jest trochę Pumby, trochę jakiegoś, jakiegoś geeka z dawnych czasów. To nie jest prawdziwy on. Musimy go... Musimy się go pozbyć. To nie jest Pumba, to jest, to jest zły duch. Duch Sima o imieniu Pumba słabnie. Okej. Udało się.
Kurde, naprawdę, dzięki tym przedmiotom można by stworzyć taki dom, jaki bym wymarzył. W sensie właśnie taki, no taki mierny. Że właśnie siedzą na jakichś kłodach, używają beczki jako śmietnika. O, dosłownie fabryczny gruz. Amazing. Bar autobusowy. Można sobie po prostu kupić bar autobusowy. Tysiąc złotych.
No.
Można siurać w krzakach. Dziękuję, E A. Eee, gdzie jest impreza typu... typu wszyscy gryzą wszystkich? Dobra, jedziemy to. Co tam? Wolkowo... O, super! Chata sfory. Jedziemy. Tutaj wilkołaki mieszkają. Nie wiem, w jaki sposób y, Simba będzie gospodarzem, ale oh well. Wielkie rzeczy.
Usman.
Patrzcie, jest! Jest wilkołak!
Boo.
Jeszcze jeden wilk.
Mazel Yabina.
Wilczyca.
Risla Kambar.
Mediocre. Ja myślę, że Wolfgang nadal największe szanse. To jest jedyny, z który w ogóle chce z nami rozmawiać. Jeżeli jest party, to ludzie sobie nie pójdą po prostu, nie? To ktoś tu mieszka? Czy wy jesteście wilkołakami?
No.
Jak można się tak zachowywać? Proszę, przestań, mówi Christopher. Jak się zachowywać? O nie! Simba! To jest straszne. Simba chce być wyrzutkiem społecznym, ale żeby zostać wyrzutkiem społecznym, musi najpierw zostać przyjęty przez wyrzutków społecznych, czyli tych wszystkich wilkołaków. Ale po prostu on się nawet nie umie zachować nawet w towarzystwie ludzi, którzy są wyrzutkami społecznymi. On nie, nie przynależy. Po prostu chodzi po mieszkaniu, chwyta rzeczy, robi sobie co chce. <clears throat> Jesteście z innej kategorii wyrzutków. No tak, bo wilkołaki są z kategorii cool, co nie? Bo to jest tak, że są ludzie, są powiedzmy, są, są, są normiki, powiedzmy, powiedzmy kategoria jock. Są wyrzutki typu geek nerd wyrzutki, z którymi nikt nie chce spędzać czasu i to jest niestety Simba. To jest to, jak on imprezę spędza. Zamiast z ludźmi. I są ci cool, czyli ci tacy dekadenci właśnie, aspołeczniaki.
Podziemie anarchistyczne. I to są ci, co są cool. Może ta seniorka cię polubi. Po prostu może jej wystarczy, że o, ty taki młody, fajny, młody chłopak jesteś. Poproś o radę. O, to jest to, co uwielbiają. Starzy ludzie, jakby po prostu, kiedy ich poprosisz o radę, to jest po prostu plus trzydzieści od razu.
Pifatau Bavani.
Czy możesz mi, ty masz tyle doświadczenia życiowego, możesz mi powiedzieć, jak yy, coś tam... Brawo, udało się. <laughs> Nie opowiadaj dowcipów, pytaj ją, pytaj ją, daj jej prezent, wręcz prezent. Yy, przysmak na poprawę zdrowia twojego zwierzaka.
Prezu Favu.
Proszę, ty jesteś takim trochę psem, co nie?
Favu.
Fajne? Cieszę się. O, zrozumiała żart. Zrozumiała żart! O mój Boże! Jak, jak mnie otoczy ramionami i wbije zęby w y, mój kark, nie wiem co, jak działa z wilkołaczem, to i to będę się czuł bezpiecznie, dlatego że będzie jak, będzie jak u babci. Przypomni mi się dzieciństwo.
Sure
Więcej opcji. <gasps> Poproś o ugryzienie. Come on. Let's go, mamy to. Jest!
Okam
Jest! Błagam. Chcę? Daj mi.
A lot of way.
We're doing it! Yeah! Oh yes! Auga! Czas na kawkę.
Super. Sul sul terrif. Uberoi.
Chodź, Simba, zostaniesz... Bogdan! Kopelat!
Freenip.
Jak tam urna Bogdan? Nie, Bogdan nas nie podejrzewa, w ogóle nie wspominajmy o tym.
Shulip?
Nie mówcie o tym.
Zerp.
O, o, mam nadzieję, że Bogdanowi nie stanie się krzywda.
Lobe Pinella. Oh, Meshka training.
O! O! Here we go! Wilkołak plus plus. O mój Boże, jesteśmy białym wilkiem? What? Simba.
Ah, Nefnis uh, Shuna.
No zniszczyłeś, no. Dobry z ciebie wilczek. Wyrzuty sumienia. Punkt umiejętności. What? Zastraszaj innych simów, by mieć frajdę i zysk? Przy użyciu wilczej drzemki możesz spać na ziemi w dowolnym miejscu. Zostawiaj swój ślad, a przy okazji opróżniaj pęcherz.
Odkopuj skarby i artefakty. Zliż brud do czysta. Zastraszaj innych Simsów. Mieć frajdę i zysk poproszę. I spanie w dowolnym miejscu. Niech będzie. Nie będziemy się tutaj w tańcu. Dawaj. Brutalne zastraszanie time. Dawaj pieniądze. O! Ona nie, na nią nie działa. Na nią nie działa. Ona wie o wilkołakach. O, o. O, o. Kurcze pieczone. Znowu zniszczyłem. Gustaw, Gustaw Żubr, chcesz się, chcesz się bić? Pokonamy Gustawa. Z łatwością. Chodź. A jak biegnie, a jak biegnie, jaki wesolutki.
Sharuna in a preb.
O, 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 here we go. There we go. Mam cię, Gustaw. Bawimy się. Proszę bardzo. To, to ja, super, że Celine się podoba.
Ooh! Bambufa Congoloya!
Bambufa kangaloja. O, o, będzie zastraszanie. O nie, przecież to jest moja kumpela. Nie. Nie, to nie jest ona. That's okay. Dawaj pieniądze. O, idzie za mną, jak miło. <laughs> Jej! Zarobione! Słuchajcie, kochani.
Arglastum!
Nigdy więcej nie będziemy chodzić głodni. Mufasa może być szczęśliwa, bo będzie, nie będzie musiała pracować, a Simba będzie przynosił po nocy, będzie po prostu niektóre noce Simba będzie wychodził i będzie wracał z pieniędzmi. I Mufasa nie będzie nigdy zadawała pytań za bardzo. Fajnie było, Simba? Dobrze się wilkołaczyło? Super.